Kompulsje wszelakie, uznawane wielokroć za zły urok bądź bezmyślność, tłumaczyć można opętaniem. Są nimi gesty, czyny i słowa wykonane bez woli, a czasem również wiedzy opętanego. Ciało stworzenia owładnięte w lwiej mierze różnicy nie dostrzega między władzą własnego ducha, a tą z obcej mocy wywodzącą ani w potędze, ani w obliczu. Rzecz ta ma uzasadnienie złowieszcze, bowiem władający byt z zewnątrz pochodzący bestią jest niezwykle mądrą, zdolną i zabójczo niebezpieczną. Uczynki plugawe popełnia w tajemnicy, ukrywając swą tożsamość.
Takimi słowami draugeńscy skrybowie ze zboru Telduin tłumaczyli opętania w księdze Zbiory wiedzy trzydziestego trzeciego stulecia. Choć od tego czasu aspekt został dogłębniej zbadany, to właśnie zapiski z Telduin położyły podwaliny pod naukę o opętaniach. Naukę, która zyskała rangę wiedzy tajemnej przez wzgląd na wielkie niebezpieczeństwo, jakie niesie zarówno dla żądnego wiedzy studenta, jak i dla jego otoczenia. Najczęstszym powodem opętań są niespokojne duchy. Zwykle są one nieświadome swojej sytuacji, czy nawet faktu, że nie żyją. Istoty tego pokroju są z jakiejś przyczyny przywiązane do świata żyjących. Powodów, przez które nie może on zaznać spokoju, może być kilka. Najczęstszymi są wpływ magii natury, wiążący duszę z ciałem nawet po śmierci, silne emocje targające umysł tuż przed zakończeniem życia oraz brak pogrzebu, czy choćby symbolicznego pożegnania. Ducha można wywołać także za pomocą naruszenia spokoju jego ciała, stosując praktyki nekromantyczne. Krążą one wokół miejsca swojej śmierci, ujawniając się niekiedy jako eteryczne postaci, a czasami wstępują w swoje martwe ciała i wykonują proste czynności, takie jak chodzenie lub przenoszenie przedmiotów. Jeżeli w miejscu ich bytowania pojawią się żywe istoty, zdarza im się zsyłać na nie wizję swoich wspomnień lub przejmować nad nimi kontrolę we śnie. Większość duchów jest raczej niegroźna i mimo swojego usposobienia pragną jedynie zaznać spokoju, czy to przez zakończenie ziemskich spraw, czy godny pochówek. Jednakowoż istnieją też bardziej złowrogie istoty, upiory, które wracają do nieżycia przez nagromadzone mroczne pragnienia i silne, negatywne emocje zmarłego. Również spośród nich wyodrębnić można także te, które miały silny związek z magią śmierci i stają się przez to zjawami.
To tyle na dziś. Dajcie nam znać w komentarzach, jak podobał wam się ten materiał.
Nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, a jeśli chcecie być na bieżąco z naszymi filmami, zasubskrybujcie nasz kanał.
Zapraszamy również na naszego Discorda. Link znajdziecie w opisie.
Do usłyszenia niebawem. Cześć!